Siema, siema, widzę, z tej strony Kacperikson i witam was już w trzynastym odcinku z Farming Simulator. Oczywiście na mapa, na mapie Kolonia. Dziś sobie porobimy to, co zrobiliśmy na ostatnim odcinku, czyli pozbieramy kostki. Pewnie się zapytać, gdzie ja się teraz znajduję. A, no się znajduję na strychu. Znaczy na strychu? Nie wiem. Gdzieś na pewno. Poza odcinkiem, tak, postawiłem wiatę, no i jak zauważycie, trochę wam yy, hajsu, bo wziąłem sobie pożyczki, żeby to postawić. Tutaj oczywiście próbowałem te krzaki poniszczyć, no i tych się nie da, nie wiecie dlaczego. To jest trochę takie lipne, że się tego nie da. No i zaorałem to, ale tu się okazało, że jeszcze ten teren nie należy teraz do mnie, więc się zbugował. Oczywiście zaparkowałem tutaj tą prasę, tutaj też mamy jakieś pierdoły, najpewniej są to no, no, no te worki z ziarnem. Tutaj oczywiście mam przyczepę, znaczy nie przyczepę, tylko maszynę do zbioru ziemnioka. Mam tutaj oczywiście jeszcze rozrzutnik, no i kosiarkę. Też takie smaczki, jest tutaj ten podnośnik, nie wiem jak to się nazywa. No w sklepie tego używają do przenoszenia palet. Nie wiem, czy to się podnośnik nazywa. No i poza odcinkiem już przywiozłem tą przyczepę. Tu jest ogólnie taki teren zbudowany. Zbugowany, przepraszam. No i co? Nie wiem, czy automatycznie to nabiera. Chyba nie. Musimy, widzę, ręcznie to nabierać. <laughs> Ja nie mogę, do czego tu doszło, widzowie, że ręcznie trzeba nabierać. Ale przynajmniej się pobawimy. Dobra. Widzowie. <laughs> No. Troszkę będzie to problematyczne. Ja że sobie to zapnę na razie. <laughs> Dalej nie wierzę, że będą rękami zbierał. Co tam widzę? Napiszcie tam w szkole. My tu. Ostatnio coś mało wyświetleń było na filmie, nie wiem. YouTube chyba mi znowu zasięg nie uciął. A jak tak, to jestem bardzo oburzony z tego powodu YouTube. Yy, jesteście ciulami. <laughs> Ogólnie dobra, będę już cicho, nie nazwałem was ciulami. Yy, ogólnie <clears throat> YouTube. Oczywiście, no mówiłem to na tym filmie z Age of History dwa, ale mało osób go widziało, że no YouTube oczywiście mi powiedział, jak zbanowali mi ten film z Magic, znaczy nie Magic, Retro Brawl, że jeżeli jeszcze raz przewinę sobie, to jest ban. Więc bym wolał go uniknąć. Ale wiecie, jaki jest YouTube. Hmm. Pyk. No jaka taka to wychodzi? Myślałem, że tymi rękami będzie jakoś tak średnio to szło, a tu proszę. Wszystko się da, tylko nie wiem, czy ja wszystkie te belki wyzbieram. No, w odcinku się zmieszczę z tym. Ale mi się nawet podoba to ładowanie tych belek ręcznie. To jest in... tak powinno być, nie? W ogóle widzę, Polska będzie grała, więc możecie się pochwalić, jak tam obstawiacie. Czy Polska wygra ze Szkocją, czy przegra. Tu są kostki. Pewnie jakbym robił te duże kostki, to by z tego pola były co najmniej tylko dwie.
W ogóle zgaszę ten ciągnik, no bo nie będzie chodził w czasie, gdy ja to ładuję. Dalej tej kiszonki nie mówiłem. W ogóle nie wiem, czy te bele dostawić, tak szczerze. Znaczy kostki. Żeby ktoś się nie doczepił, że bele to bele, te okrągłe. Na krowy dostawimy. Może tam na tym strychu. <laughs> Tylko nie wiem, jak ja to tam właduję. Ja to mam pomysły. Ogólnie nikogo dzisiaj ze mną nie ma. Powiem wam, widzowie, że te wakacje mi zleciały szybciej niż w dwudziestym trzecim. dwa tysiące dwudziestym trzecim, o to chodzi. No po prostu jak jakoś szybko. Ja się czuję, jakby się dopiero, nie wiem, gdzieś tam pod koniec, nie pod koniec, tylko tak połowa sierpnia była. Nie wiem, tak jakoś dziwnie było. Teraz widzę, musimy czekać jeszcze dłużej na wakacje, bo są one dopiero dwudziestego siódmego, jest koniec roku szkolnego, więc heh. No nie, nie lubią nas. Nie dość, że drugiego września musimy zaczynać. Czy no dobrze, no. To akurat było źle, że zaczynaliśmy czwartego, ktoś się może o to doczepić. Ale żeby bez przesady, że do dwudziestego siódmego. Why? Kurde, nie zapiłem tego jak zwykle. Ten odcinek będzie krótki czy długi, oczywiście wy wiecie, nawet nie wiem, po co ja te pytania zadaję. <laughs> O dwudziestej piątej dużo się nie dowiedzieliśmy w ostatnim czasie. Tylko tam pokazywali, jak wyglądają bawoły na tych gameplayach. No i bawoły jak bawoły. No. Tak jak mówiłem, ja na króliki czekam od trzynastki. I się nie doczekam chyba, bo mają być kozy, więc <laughs> raczej trzech zwierząt nie dodadzą. Rodzajów zwierząt. W sumie się trochę dziwię, że jest pies, a nie ma kota B T W. Kurde. No i teraz pewnie będzie na klipach, będę miał, bo ja to będę jutro montował. Będę miał pewnie na klipach zagwozdkę, kiedy ja mówiłem to. Kurde. No i fajnie, że ta belka się nie chce obrócić. Wszystko przeciwko mnie.
Dobra, teraz idziemy na drugie pole. Powiem wam, że lubię tego zetora w środku. Oczywiście widzimy się, będziemy widzieć po cięciu za chwilę. W ostatnim filmie obiecałem, że będę w shortsy wrzucał, a nie wrzucam. No sorry widzowie, no ale szkoła to szkoła. I trochę mi nie umożliwiła to wrzucanie. No widzimy się po cięciu. Ja widzę, wracamy po cięciu. <laughs> No i ładujemy dalej. Bo robota się musi robić. Ciekawe, ile pięter tych belek ułożymy. Ja bym chciał tak dużo, żeby było na miniaturkę, fajnie. Oczywiście nie układam to równo. Mimo że ja belek, no, nie mam, bo ja żniw na swojej gospie nie mam. Ja sobie gospodarstwa nie mam. U mnie ziemniaki są hodowane, więc wiecie. Ale koledzy mieli żniwa, no nie widziałem, jak ładowali i puszczali, jak byli sami. To ciągnik na jedyneczkę oczywiście sobie szedł i jechał. A ty sobie widłami nabierałeś i wrzucałeś na przyczepę, tylko potem to musiałeś układać. A jak miałeś kogoś do pomocy, to cyk, jeden ładuje, drugi na przyczepie układa. Bo bele są dość ciężkie, nie powiem, że nie. Więc ja w sumie teraz odpowiedziałem, bo ja sam nie wiem. Na te bele są ciężkie. Co ja miałem, mm, wymyślając to słowo i mówiąc je na myśli. Nie wiem, nie wnikajmy to. Oczywiście sobie możemy robić dłuższy rząd chyba. Pozwolą nam na to. No tak pozwolili, ja dalej nie wierzę, że my to robimy.
Wy w sumie tu widzę nic nie musicie robić, to ja robię wszystko. He, he, he. Tak siedzicie pewnie przed tymi komputerami, no i... i nie no, żartuję sobie oczywiście. Możecie zasiedzieć przed komputerami, konsolami. Ogólnie z tym farmingiem dwadzieścia pięć jest taka sprawa, że mój, ja już chyba to mówiłem, Xbox One tego nie uciągnie. Oczywiście sam musiałem B przewrócić. Pamiętaj, Kacper, który będzie robił ten montaż, że to nie było powiedziane od razu, jak belka się przewróciła. To łowcy głów, widzowie, G K S tych. Oczywiście ja nie jestem z tych, żeby nie było. Ale nie jestem z tych. Żeby się ktoś tu nie obraził, to jest za G K S Katowice. Ja jestem neutralny. Neutralny. <laughs> Chyba nie. Chyba że chodzi o wi-, wiślańskich kibiców, to to się raczej nie dogadamy, ale oczywiście możecie oglądać. Ale się możecie narazić, że czasami wasz klub trochę powyzywa. Nie no, żartuję. Chyba że mnie wkurzy. To nie żart. To wtedy... Yy, no. <laughs> Kurde. No to oczywiście źle powiem na ich temat. No, Kacper. Kurde. No, w ogóle mam taki dzisiaj zły dzień, więc i dlatego tak trochę dziwnie mówię. Nie wiem, nie umiem się jakoś wysłoić ten film. Miałem tego filmu nie nagrywać, ale powiedziałem, że ta dwudziestka piątka wyjdzie, więc tą dwudziestkę będę dwójkę nagrywał regularnie. W ogóle coś się zbugowało, nie? Ja w ogóle sobie kupiłem Game Passa na miesiąc. Oczywiście tego, co się da kupić w sklepie, taką na kartkę, nie? A nie, że tu w storze na Xboxie, tylko no w sklepie sobie tą kartkę, kartę <laughs> kupiłem Game Passa. No i były tylko na miesiąc, a tu się, a ja mam go dalej. A miesiąc już dawno minął. A ja mówiłem już, nie no, Sea of Thieves nie będzie, bo się Game Pass już skończył. A tu Dalej jest Game Pass, więc może jakieś odcinki z Sea of Thieves wlecą. No wy lubiliście tą też serię? No nie wiem. Pierwszy odcinek tak się oglądnął, a potem coś zaniedbaliście. Chociaż widziałem, że mimo, że nie oglądali tego, mm, może też być tak, że YouTube oczywiście zasięgi ucina i nie wszystkim wysłał ten film, nie? Ej, YouTube to YouTube. Oni to są zawsze tacy. Tacy. Dopowiedz coś, se jacy są. Poniósł do góry to. Zapięte. Uhuhuahahaha. No, tak jakoś w ogóle nie mam co do was mówić, widzowie. Zależy od tego dnia. Na następnym odcinku już postaram się taki nie być, chociaż wiem, że takie filmy na siłę się źle oglądają. Was przepraszam, że musicie to oglądać. No, ale nigdy nie chciałem was zostawić bez tego odcinka. Powiedziałem, że no dobra, nagram ten odcinek, żeby coś było, bo obiecałem, więc chcę dotrzymać obietnicy. Pewnie się znajdzie jakaś dobrodolna dusza, która powie, że nic się nie stało, nagrywaj tak jak chcesz. No ale no, nie umiem się wysłowić. Widzę, jest skupiony na ładowaniu tych bel. A, dobra. To też może być zapięte. Nie może, może.
Za które cicho było teraz przez chwilę. Ale tak jak mówiłem, skupiam się na ładowaniu tych bel. Za chwilę będzie kolejne cięcie. Więc już chyba to poza yy, nagraniami. Nie wiem. Tutaj będzie za krótki, będzie nie narzekać. A za krótki Kacper. Ostatnia belka na tym ujęciu. A widzę, robię cięcie. Dobra, widzę, wracam po cięciu. No i dokończmy już to ładowanie. Mam nadzieję, że się uda. Już musimy załadować tak chyba. Tylko to już się nie zapnie. Chyba. Zapięło się. Jak? Nie wiem. Choć się domyślam. No to już naładujmy na wyższe piętro, żeby żeby tak krzywo. Wiem. W ogóle tutaj w grze ma lać za chwilę, więc zwieźmy te kostki, zanim się rozleje. Tam jest jeszcze belka.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Na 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 na. Dorime. Ile tych belek jeszcze zostało? No, jedna. Myślałem, że więcej. A tu tylko jedna. A tak na środku, żeby było. Więc co widzę, ja już sobie odwiozę poza odcinkiem. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.